Hej wszystkim, tutaj ja, Sojluna L P S. <clears throat> I, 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 <laughs> I dzisiaj chcę wam pokazać moje meble dla L P S. No tak, no to bez przedłużenia zaczynajmy. P S, nazywam się Lila. <clears throat> Pierwszy mebel to jest ta szafeczka. Ta szafeczka. Ta szafeczka. No i szufladka całkiem porządna. Najpierw będę pokazywał te, które nie są tutaj. Yy, kolejne jest to łóżko z obklejone po prostu. Obklejone. Obklejona gąbka po na kotkę. A, i tutaj jest na kanał Dawni L P S. Tego nie miałam parę lata. I nagrywa jeszcze. Jakby zagramy inny kanał. Nie słuchajcie jej, bo ja zdradzę jej. U, tak. Yy, następne to jest takie biurko. No mi się za bardzo nie podoba. Nie podoba mi się. Dobra, no. Teraz te, które mi się bardziej podobają. No ale już trochę mniej podobają. To to może właścicielka ich pokaże. Hejo ja. Perwanti, to są moje meble. Pokażę wam. Light, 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 light. Isoki Darkest L P S. Nie umiem na nim inaczej mówić. No to takie biurko ze szufladkami. Naprawdę dawno nie używałam jego. Po prostu leżał na półce. Po prostu leżał. No ale cóż, własnoręcznie robiony. Hmm. Kolejna to taka kanapa z tego samego materiału, co takie jedno łóżko. Pokażę wam je później. No to takie fajna kanapa.
Nie mierzyłam jeszcze na, nią na, no, na żadnym z pet shopów, bo po prostu, no, <clears throat> jakby to powiedzieć, wtedy jeszcze nie miałam ze starej serii. Moją pierwszym ładnym L P S-em ze starej serii był oto taki dog niemiecki z dwa tysiące szesnastego roku. Ja wtedy jeszcze nie żyłam. Nie żyłam, nie żyłam. <laughs> Nie. No tak, to jest taki dog z dwa tysiące szesnastego. No, w miarę dobry. Ma czerwony magnes. No i dostałam go od, od koleżanek za zero złotych. Ma trochę rdzy. Ona też w sumie. Bo jak doszła do mnie, to nie miała też. No ale trochę miała kontaktu z wodą. <laughs> No. Kolejnym, nie chce mi się robić cięć. Kolejnym mebelkiem jest oto takie łóżko z fioletowej gąbki, obklejone takim właśnie papierem. Było no takie tam, takie różne. Takie, takie łóżko. No. Twarde, twarde to jest. I kolejne to jest taka toaletka. No nie jest jakaś idealna. Jak może być. No to wszystko z takich. No a teraz przejdźmy do tych. Te naj, najbardziej. Pierwsze to będą Lily meble. Oto moje łóżko. Ale błyszczy w tej kamerze. Tak, no to moje łóżko. Z takiej pianki, takie same jak właśnie ta kanapa. No tak. No jeszcze do tego niebieski zestaw do łóżka. Zestaw.
Y, Moje są białe też. Dobra. Tak. Kolejne to jest moja toaletka. Toaletka. sześć minut się już nagrywa. Tak. No tak, toaletka. No to na koniec tego. No to jest pierwsza część. To na koniec tego. No, niedługo spodziewajcie się kolejnej części. No to pa pa.